Hejka, z tej strony Yoshi, witam w kolejnym odcinku z GTA, jest ze mną Paveł i Ren.
Hello!
Siemanko, a dzisiaj mamy GTA Droppera, GTA Dropper, tryb, w który nigdy w życiu nie grałem.
Dokładnie tak.
Ja też.
Wiecie o tym?
No my też.
Także ty opowiadaj, ja jadę.
Chyba, nie wiem, czy ktoś w ogóle... Czekajcie, to nie jest wyścig, stop, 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 stop,
No właśnie.
Jak nie?
to nie jest wyścig, chodźcie, chodźcie, jedziemy sobie razem.
Jak nie?
Co w ogóle za autka są?
Dobra.
Pokażemy, o co chodzi może. Czyli tak, przede wszystkim na początku mamy samochodziki faktycznie.
Mhm.
To jest mapka od Danko 3, The Danko 3.
Danko, czy?
I nazywa się GTA Dropper.
Rozgrzejmy opony, jak w Formule 1, stary.
Ej, w ogóle coś mi tak jakoś tak tutaj przycina, nie wiem czemu.
Co? Co ci przycina?
Zacząłem przycinać, no ale dobra.
No, ty Właśnie.
No, za słabego kompa masz. Ej, tutaj coś się dzieje.
O, tak, i tutaj jest teraz właśnie możliwość skakania na spadochronie. I najlepsze jest to, że chodźcie, podejdźcie, tylko nie skaczcie jeszcze.
Wow, zmieniłeś się.
Chodźcie, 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 zobaczycie. Tu jest start. I ogólnie kwestia chodzi o to, że tam na dole są takie przeszkody, nie?
Faktycznie jest start.
Aaaa!
Ja
<laughs> I słuchajcie, najważniejsza zasada, nie otwieramy spadochronu.
mówiłeś.
Trzeba to przelecieć, nie otwierając spadochronu.
Okej. Widzę te przeszkody.
Więc po prostu lecimy i musimy to minąć
Ej, przeleciałem.
tak żeby trafić do punktu, ale żeby przelecieć przez te przeszkody.
Ja przeleciałem przez wszystkie, ale nie trafiłem w ten punkt na dole.
Tak, no bo tam na dole jest punkt, który trzeba złapać po prostu jako ostateczny.
<laughs> Teraz już będę wiedział.
No dobra.
I tak mniej więcej można popatrzeć, gdzie ten punkt po prostu jest na minimapie.
Mam! Mam, udało mi się.
Dobra, to będzie chyba takie tutaj chyba tędy. O, dobra, właśnie dokładnie tędy Yoshelka i teraz do przodu jakoś.
Ej, tu...
<laughs>
Okej, dobra, mam to.
Zahaczyłam.
Renter złapałeś już?
Ta.
Dobra, i teraz jestem znowu samochodzikiem i znowu jadę przez kilka punktów.
No jest
Nie, za szybko.
Teleportuję się coraz wyżej.
straszne.
Powiem wam, że nie podoba mi się ten tryb.
O, i znowu jestem spadochroniarzem i znowu skaczę przy kolejnym punkcie.
To jest straszne. Chyba tutaj. Chyba gdzieś tutaj trzeba skoczyć. No.
Także słuchajcie, moi drodzy, dajcie znać tam na dole w komentarzach, czy podoba wam się ten tryb, czy chcecie więcej tego trybu.
Dobra.
No i znowu to samo.
Ale to znowu spadłaś na pyszczek?
Tak, bo cały czas nie mogę kontrować.
<laughs> No bo to nie jest tak łatwo spadochroniarzem bez spadochronu, <laughs> znaczy ze spadochronem na
Zaraz będę oszukiwać.
No nie, opona, opona, opona.
samych plecach.
Zaraz będę
Nie!
Nie w twarz, nie, dobra, dobra.
oszukiwać ze spadochronem.
Nie widziałem tego czerwonej podłogi tutaj.
Ja nie mogę. Dobra. To nie jest takie, to jest połączenie skill
Dobra, ja już wiem, ja już wiem.
Czekaj, ja tak nie robię.
testa i chyba face to face bym powiedział, nie? Albo face to beton.
Dokładnie, dokładnie.
Nie będę się męczyć z czymś 10 lat.
Face to beton czy coś? No nie no,
Nie zauważyłem, że ostatnia ta.
jak będziesz miała bardzo duży problem, to faktycznie już odpal ten spadochron, powiedz, że zcheatowałaś i w ogóle, nie?
Jest.
Nieprawda, ja nie cheatuję. Dlaczego tu jest tyle...
Nie!
Woohoo!
Czekajcie, bo co tu ma być?
To nie jest takie proste, naprawdę.
A tu ma być.
Ja bardzo rzadko skaczę na spadochronie, zacznijmy od tego.
Hej.
Szkoda, że nie ma trybu GTA, że można było się kopnąć jeszcze, nie? Na przykład, albo dać liścia.
No tak. Albo ukraść spadochron.
Nie no, spadochron to jest na plecach.
<laughs> No wiesz,
Więc tu nie ma problemu. Czekaj, tędy.
No nie, no znowu.
podchodzisz, ściągasz.
Tędy, o.
Ja nie
Na
<gasps> Tam jest
umiem.
ostatniej oponie jest tam ten podłoga, której nie widziałem.
dziura!
Aczkolwiek ja już jestem przy kolejnym zrzucie.
Tak, ja właśnie też doleciałem do kolejnego zrzutu, więc już tam powoli do kolejnego będę szedł.
Szedł czy
What the
Jechał.
leciał?
hell? Nie!
Teleportację,
Nie!
Nie, pomiędzy.
teleportację.
No ja nie umiem tego wycyrklować, no.
Ała.
Czekaj, gdzie to jesteśmy? Tu jesteśmy.
Ała.
Ogólnie jestem na 23 punkcie, więc to już praktycznie jest połowa całego dropshota.
Dostałem po kolanach. Ja 27.
Znaczy dropera. <laughs> Dropera. Dropshot to jest inny tryb jeszcze.
Ale ciężko będzie w tym tutaj, na tych
Okej.
Ła, no.
rurkach.
O, dobra.
No nie, i zahaczyłem o ścianę.
Zobaczmy, co my tu mamy.
Który to jest punkt?
Co to za rury?
Dobra, ale wiem, gdzie jest punkt.
O,
13.
Wiem, gdzie jest punkt.
panie! Ej, nie, no to jest coraz bardziej hardkorowe.
To jest trudne. No, ja już mam plan
Z każdym kolejnym to trzeba, wiesz, szukać teraz, które to jest jak labirynt, tylko że nie masz czasu na myślenie, bo po prostu skaczesz
Na pyszczek.
na kolana.
na twarz.
Na kolana.
No. Czekaj.
Nie, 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 nie.
No i stopą
No mam kłopoty, kłopoty.
Nie, tu jest!
zahaczyłam.
Kłopoty Najmana.
No właśnie! Ej, tu jest
<laughs>
Stopą.
w rurze schowane.
No jest.
Stopa.
Czekaj, Ren, chodź, skoczymy razem.
Co?
Ty łobuzie!
Synchronicznie? To za późno. <laughs>
Skoczmy, łobuzie. Dobra, bo tu w sumie można z różnych miejsc skakać. Nie powiedziane jest, że tak ten.
Kurczę. Brakuje mi czegoś, że mógłbym się bardziej do przodu przeskoczyć.
No nie zmieszczę się pomiędzy. Nie zmieszczę się pomiędzy, no.
Dobra, spokojnie, będzie dobrze.
Jakie ja w ogóle piruety tam później robię.
A ty jesteś dalej na tym drugim?
No.
Nie! Ej, złapałem. Przypadkiem nie wpadłem do środka, ale złapałem.
Aha.
Jaki normalnie
Okej.
To nieźle.
farcior.
Dobra, podejrzewam, że to będzie chyba ostatni skok za chwilę u mnie.
No, totalny fal.
Bo 33, 35.
Dobra, muszę, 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 muszę.
Dawaj, dawaj, wdech i wydech.
Nie wiem, czy to będzie ostatni albo przedostatni, ale ogólnie jesteśmy coraz wyżej.
Dobra.
Ej, słuchajcie, patrzcie, my coraz wyżej skaczemy.
Muszę, muszę.
Musisz, nie mogę skręcać za bardzo.
Ja myślałem, że my po prostu i ten, gdzieś indziej idziemy, a my idziemy coraz wyżej.
Teraz wyżej, a ja nawet nie patrzyłam.
No spójrzcie w górę, czekajcie, zobaczcie, to jest chyba teraz zielony.
Aha, faktycznie góra jest, się teleportuje.
Tu jest niebieski. Ej, faktycznie jesteśmy my coraz wyżej po prostu skaczemy.
A najwiecie, co jest najgorsze, że jak zahaczysz o ścianę, to też ten.
Okej, czyli to jest chyba ostatni. Czyli ten zielony to jest chyba ostatni, ale mogę, patrzcie, w ogóle skoczyć tam, gdzie Ren skacze. Z tej samej... Ale czad. Hop.
To ja do was jadę już.
Dobra, chodź, chodź, chodź.
Ren, skaczesz?
No ja cały czas, co...
Patrz, ja też skaczę. Do tej samej dziury co ty, tylko wyżej. Też tak można.
No, super.
Ale czadzior!
Chciałbym tam się dostać, aczkolwiek jeszcze...
Dobra, nie.
Mam tutaj festiwal deadów trochę.
Się nie uda.
Dobra, chyba odpalę sobie spadochron, nie będę tak cwaniakował.
Tam jest spadochron. Spadochron to możesz mieć w domu.
Hej.
No. Dobra, zobaczmy, w ogóle nie sprawdzimy, jak to wygląda u mnie tutaj.
No. Ej, kto tam leci na spadochron?
Co? Co? O co chodzi?
A tutaj co to ma być?
<laughs>
<laughs>
Ej, no ale czekajcie.
Nie rozumiem twoich, że tak powiem, wątpliwości.
Nie rozumiesz moich żaluzji?
Mam do dziury tu wskoczyć? Ej, bez jaj, teraz będą... Ej, co? To tunelami muszę lecieć?
A co gdyby...
Ej, ale bez jaj. Na ostatnim jest tak, że tunelami się leci.
Dobra.
Na razie nic nie ruszam.
Ja nie wiem, o co ci chodzi. Nie wiem, jakieś przywidzenia tam masz.
No. No dokładnie.
Co? Tam do środka?
Na pewno nie będzie tych przewidzeń na twoim
Gdzie to jest?
W ogóle nie
odcinku, na pewno.
A tutaj.
będzie, nie? No i znaś tutaj. Jakaś rurska.
Ej.
Ja cię dobra, okej.
Nie mogę się tam dostać.
To nie jest takie, Yoshelka, to będzie dość ciężkie.
Dlaczego ja mam problemy?
Dobra, Yoshelka, chodź skoczymy razem.
Dobra.
O. Trzeba trafić do dziury. Następnie trzeba trafić do kolejnej dziury.
No i oczywiście, że stopą muszę zahaczyć.
No nie, no właśnie to samo teraz zrobiłem.
<laughs>
A jesteście na zielonym wszyscy już?
Nie, na niebieskim skaczę.
A, dobra, dobra.
Co?
Ja to...
Nie rozumiem, dlaczego mam takie problemy, naprawdę. Coś się zepsuło.
Problemy życiowe. A, czekaj, teraz dobra, tu, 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 tu.
Nie, problemy dropshotowe, panie Pawle.
I zahaczyłem tylko lekko.
No.
Stopą.
Nie da się zsunąć po tym, a nie, że mnie od razu ściachało.
<laughs> Dead, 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 dead.
Dobra, czekajcie, gdzie jest ten? Tutaj gdzieś. Dobra, czekaj, tu tędy.
Dobra, ja tak nie robię. Co to ma być?
Dobra, czyli skaczemy sobie. O, dobra.
Nie mam pomysłu.
I teraz czekajcie. Gdzie to było? Gdzieś tam.
Nawet na spadochronie jest to podejrzane.
Ja nie rozumiem.
Dobra.
To zrozum.
I czekaj, do tej tuby trzeba tam wlecieć.
To jest ciężkie. Powiem ci, że to jest ciężkie. To jest ciężkie, jak nie używasz spadochronu.
Nie!
No. Ja nie mogę! Dobra.
Dobra, ostatni raz, a potem Alt F4.
Faktycznie, i to będzie, ten zielony jest faktycznie mega epicko trudny, można powiedzieć. Dajcie znać, czy w ogóle czy daliście radę.
Super.
Tak.
Ja dalej na niebieskim.
Mówię do widzów, czy próbowali, czy dadzą radę.
Na niebieskim dalej jestem, mordo.
No ja na was czekam na mecie, to idę na was popatrzeć.
A pewnie...
A doleciałaś już?
Tak.
Aha, kurczę, to ja nie... Wiecie, że ja nie mogę teraz dolecieć?
Bo po prostu znasz mój sposób. Raczej znasz mój sposób.
Poważnie na spadochronie to zrobiłaś?
Ja się nie chcę męczyć, ja
Ale no to ja teraz nie mogę dolecieć!
chcę się dobrze bawić.
Bo Ren nie skończy.
Ren, bardzo,
No...
Ja nie mogę.
ale spokojnie, Paweł, jeszcze 2 punkty są przed tobą, czy 3.
Co za A, czyli tam jeszcze... A, dobra, okej, czy to nie jest meta?
Ty w ogóle, no to nie jest meta, spokojnie. Także tam, gdzie jest meta, to będziesz mógł sobie poczekać.
No dobra. No to lecę w takim bądź razie.
Yeah!
Bardzo ładnie, Ren, <laughs> bardzo mi się podobało to.
<laughs>
Mój sposób najlepszy.
Dotarłem bez spadochronu.
Pokaż mi Pawła.
Dobra.
Dobra, i teraz
Paweł, gdzie jesteś?
Ja chyba muszę bardziej...
zielony pewnie zrobię za pierwszym razem, nie?
Najpierw musimy załadować Pawła. O, jak ładnie. O, jak ładnie.
Ja cię kręcę. Dobra, to trzeba... Z której strony? Ja cały czas nie wiem, z której strony to jest, nie?
Z drugiej strony, jakby poza tą ścianą, to musisz tak się prześlizgnąć, także no to...
Ja wiem, że muszę się prześlizgnąć, ale z której strony teraz? Która jak lecę? To gdzie mam lecieć? Do prawej, lewej, środkowej. O to mi chodzi.
Ja to zrobiłam środek, ja to zrobiłam na środku.
Tutaj, chyba tędy. Okej, i teraz chyba od lewej.
Bardzo możliwe.
Ty zrobiłaś ze spadochronem, więc się nie liczy.
Nieprawda, bo ja do tego momentu to ja leciałam bez spadochronu, dopiero później jak... O, tam Rena widzę!
<laughs> Dobra, ja widzę.
Ren, tylko nie, no na
<laughs>
No nie, no na ostatnim zrobiłem na spadochronie.
spadochronie, no ja cię kręcę.
Jak już tu leciałem, to otworzyłem sobie.
A kurczę, byłem tak blisko.
O, Paweł, ja mi się już nie tak nie dała. <laughs> Tak blisko był Paweł.
Tak blisko byłem. Ja to teraz zrobię, czekaj. Ja już wiem, jak to zrobić.
Patrz, dobra, oglądam.
No, mówiłem, że za pierwszym razem zrobię zielony.
<laughs>
Widziałem, jak to zrobiłeś, to było tak oszukańcze, że...
A idź pan, ty.
Lepiej wbij na mój odcinek i zobacz i daj tej, odtwarzaj w pętli jeszcze.
No i łapeczkę, pamiętaj.
I łapeczkę, i komentarz.
Widziałem, na spadochronie leciałeś, chłopie, za tobą leciałem.
Ale chłopie, leciałem na spadochronie tylko do tych dwóch ostatnich rur zielonych.
No, ja też tak
Chłopie.
No, ale w ogóle się nie odpala spadochronu, przecież była zasada.
zrobiłam. Ja też, ale tam... Dobra, zasady są po to, żeby je łamać.
Patrzcie teraz! Bez spadochronu zwycięzca prawdziwy Paweł Koteł zrobił to!
Zasady są po to, żeby je łamać.
Jasne.
Bez spadochronu, zgodnie z zasadami ustalonymi, bez cheatowania.
Dobra, jedź do tej mety. Jedź do mety, bo cię Paweł wyprzedzi.
Prawdziwy progracz, prawdziwy skill, tylko ja, dokładnie.
Dobra, jadę. <laughs>
Tak jest.
Nie zgadzam się.
Ale na niebieskim nie dawałem rady już, mordo.
No.
Mordo, co ty do mnie mówisz?
Dobra, teraz wjeżdżam do mety i proponuję, robimy teraz drugiego
Masz 20 sekund, dokładnie.
Dobrze, dobrze
dropa.
Dobrze.
proponujesz.
Dobrze.
Dobrze, moi drodzy, GTA Dropper 2 od Danko 3. Mapka wygląda dość zbliżenie, dość podobnie, aczkolwiek to jest inna mapka.
Dobra.
Będą inne
Mhm.
Aczkolwiek rywalizacja, synku.
przeszkody, dostaniecie w pysk czymś innym.
Okej, rozumiem.
<laughs> Mówiąc wprost.
Rywalizacja.
Pawła spychamy, spychamy Pawła.
Rywalizacja. Sama się zepnij, idź pani stąd.
Ty paruwo?
Widziałeś ten skok?
O.
Widzieliście ten epicki skok?
Dobra.
Nie, bo mnie Paweł przyblokował, wiesz?
To widziałem? Ej, tutaj na początku w ogóle ścina, jak nie wiem.
Epicki skok.
No to
U mnie nie.
Jako host.
nie.
Może jako host. Może za słaby
O
No, spadłam.
komputer.
kurczę, czekaj.
Chcesz kupić mój? Lecę! Bo chcę.
Jaki tu jest
Lecę, bo chcę.
Lecę, bo życie jest złe.
wykrzyknik jakiś. A tam dalej co jest? A dalej faktycznie jest tu jest inny skok w ogóle.
Ty sobie...
Dobra, czyli faktycznie inna mapa.
Dobra, lecę. O nie, tak to nie chciałam.
Chciałaś. Ci się udało.
Nie no, to jest easy po prostu. To jest po prostu wersja easy.
Easy? Mhm. Mhm.
Ta, easy. Chyba.
Wiedziałem, gdzie po prostu już po prostu trzeba lecieć. Po prostu już to widziałem, ja to czułem w samym środku siebie.
Ja nie czułem, bo mam katar.
Więc pierwszy to ten, ale wiem, że na pewno kolejne będą coraz trudniejsze i już widzę, że jest masakra po prostu.
Ba.
Na drugim różowym to po prostu jakiś masakra. Masakra, tyle powiem.
Nie, na ostatnim.
Dobra, czekać, to chyba na ten koniec pójdę, bo chyba po to jest to zrobione.
Dobra, odpalam tryb Batmana.
Okej, teraz są jakieś strzałki.
Co to za jakieś pomarańcze, znaczy żółte?
I najgorsze jest to, że te strzałki... Ej, gdzie te strzałki się kończą, a gdzie nie?
Co jest?
Poważnie.
Co jest tu? Raz, dwa, trzy.
Ej, to jest porąbane, to są strzałki i
Raz, dwa, trzy, to ja.
No widzę.
to takie porobione normalnie na różowo, że nie wiadomo, gdzie się kończy strzałka, gdzie się zaczyna, gdzie się one łączą i tak dalej.
Dobra, dobra, to mnie narzekaj.
One mylą wzrok po prostu.
<laughs> To nie patrz. <laughs> Haha,
Okej, chyba znalazłem dziury. Znalazłem dziurę w całym.
Gdzie to mamy?
A no nie, no stopami, no prawie, że.
Co?
Dawaj, dawaj!
Co to za trasa?
Ej.
Ej, ledwo co.
Też tak myślę, Ren.
Byłem 10 metrów od punktu. Dosłownie. Z 10 metrów byłem jak nic. I mi zaliczyło. Także lajtowo.
Nie!
Elegancko. Dobra, i to jest chyba przedostatni, można powiedzieć, tak.
Nie umiem tak.
To był przedostatni.
To przedostatni.
Przedostatni skok.
Najgorzej. Nie, tak nie chcę.
No.
No, co to za te strzały?
No Paveł mówił o nich przecież.
Dobra.
Nie ma.
No te strzałki to są masakra po prostu.
Ale mam tryb Pawła i nie słucham innych po prostu.
No tak, w sumie Paveł tak ma.
Nie no, bez jaj. Teraz mam Dobra, to na przedostatnim ogólnie muszę wam powiedzieć, że jest...
<laughs>
Aha.
Ała, moje kolana!
Właśnie.
Okej, nie, no dobra, fajnie.
Zostaw kolana.
Zgięły mi się w drugą stronę.
Cienkie po prostu takie linie, które trzeba po prostu przeminąć i ten.
Lecę!
Czyli tak, tam była linia.
A bo tu nie da się między!
Tutaj trzeba będzie tu.
Dobra, to ja chyba mam inny sposób.
Nie, czekaj, dawaj, nie w drugą stronę.
<laughs> Nie! Nie!
Gdzie to jest? Tutaj? Nie, teraz tam!
Tak.
Nie mogę wykręcić! Biedny pan prezes Kotełek. Dobra, spokojnie.
To jest spokojnie, na chillku.
Jak się tu chowało to?
Co się chowało?
Nie, lepiej nie wiedzieć.
Pod fy.
Spadochron. Yoshelka już otworzyła spadochron po prostu. Ja to czuję.
<laughs> No widzę ten tęczowy
Nie pytaj się.
Czekaj, tu.
spadochron na dole.
Jak się to chowa?
No powiedziałem ci. Fy.
Tu jest dziura?
<laughs>
<gasps> Tu jest punkt!
Nie mów, że złapałeś, a ja znowu.
Nie mogę, nie złapałem.
A to bardzo dobrze. Ale ty na różową jesteś czy gdzie?
Dobra, ale nie będę... Nie, jestem na zielonym.
A to nie bawimy się z tobą.
Na zielonym, na przedostatnim. Nie będę wam mówił, jak to lecieć.
Nie bawimy się z tobą.
Sami będziecie musieli rozkminić.
Już się boję.
Czyli tak, najpierw tu.
O, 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 o!
Tu przelecieć.
Kurde, zrobię to!
Teraz tu przelecieć. Teraz tu się odwrócić.
Yeah!
Teraz polecieć tutaj.
No i ja nie zrobię.
Bez spadochrona, yeah!
Super.
Tutaj.
<laughs>
Pokaż mi, w którym miejscu.
Nie! To było jeszcze cieńsze. Ja!
Jak wbiegasz na tą rampę, to do lewej strony. Do lewej strony na początku i do lewego rogu. Tam jest, no, tam mniej więcej w środku jest taka mini szparka. Jak trafisz w tą mini szparkę, to już masz z głowy, naprawdę.
Mniej szparka.
Nie odcinaj mi!
No nie, no Boże, twarzą zahaczyłem. Ej, no i tam, no weź ten punkt już tam, <laughs> chłopie.
Ej, co jest najlepsze, że jak jedziesz rozpędzony autem tutaj i cię transformuje, to ty jeszcze biegniesz z tą samą prędkością, nie?
Aha.
Tak, mniej więcej, tak to mniej więcej, tak.
Okej, to jest tutaj. Muszę rozkminić.
A? Co to za autostrada?
Nie, no znowu twarzą przyhaczyłem. Ale wpadnę w punkt, tylko pośmiertnie.
Rozkminić.
<laughs> Ojejku.
Super.
Dobrze.
<laughs>
Dobrze, będzie dobrze. Teraz to zrobię.
Cieszysz się?
Ja nigdy.
O kurczę, zahaczyłem, wydało mi się, zahaczyłem ręką.
O! Dobra. Nie, ja bym tego nie zrobiła w życiu. Tymi strzałkami. W życiu bym tego nie
Nie, tak blisko
Ała!
zrobiła.
już.
Ja cię kręcę.
Jest właśnie jakieś mylące tam na końcu.
No tam jest bardzo cieniutkie na końcu i w ostatnim momencie trzeba po prostu wykręcić w drugą stronę, nie?
Ja musicie tak często.
Nie. Ale jazda. Jak się bawisz jeszcze, Lini?
Dobra.
Ja bardzo dobrze.
Bardzo.
Ja nawet ze spadochronem mam problemy.
Dobrze, ja się cieszę. Ja się cieszę. Cieszę się, że się bawisz bardzo dobrze.
Kurczę.
Nie, że ci nie wychodzi.
A to jeszcze nie jest ten. Jeszcze przynajmniej żółty. Nie wiem, co na żółtym będzie. To jest najlepsze. Dobra, bo źle chyba skoczyłem.
Ała!
Ja na pewno. <laughs> Za mocno, za mocno.
Dobra. Nie.
Nie no, po co ja skręcam, jak niepotrzebnie tak. D, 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 D.
Spróbujmy z tej strony.
Nie.
Czyli tak tu. Tak tu.
O, Yoshella tu jest.
Tak tu.
Nie rozumiem, o co ci chodzi.
Tu była Yoshella, Paweł.
Jest! Zrobiłem to!
Nieprawda.
On...
Kurczę. I to bez otwierania spadochronu, żeby nie było.
A idź pan.
No widziałem, jak leciałeś bez spadochronu, widziałem.
Dobra. No nie. Prawdziwy kotełek.
No, no tak.
Oła, wyczucie czasu, dostałam nagrodę.
Dobrze, teraz jestem na żółtym. I zobaczmy, co mamy na żółtym. Co to jest na tym żółtym? Nie widzę. Muszę skoczyć.
Obsikane, no.
A że tu?
Dobra.
Nie mówcie, że to będzie aż tak lightowe. Ja chyba żółty jest najbardziej lightowy, mam wrażenie na razie.
Jo. Otwieraj to.
Czekaj, gdzie jest punkt? Tam gdzieś punkt, tam daleko.
No nie. Pośmiertnie? Nie, pośmiertnie się nie liczy.
Właśnie, później się
Mam plan.
Wow!
i wygrałam go sam.
Dedam se sam.
Niemożliwe. Dobra, żółty jest długi i na początku wydaje się prosty.
No.
Ale nie jest wcale taki prosty, bo za dużo zakrętów jest.
Jej.
Więc trzeba odpowiednio wcześnie zareagować, gdzie polecieć. I to trzeba by zrobić tu.
Aha, no dobra.
Tu.
XDD! Dobra, teraz dam radę, teraz dam radę, teraz dam radę, teraz dam radę.
Dasz radę?
Teraz ja.
No to jak dasz radę, to będzie git.
Czekaj, gdzieś tutaj.
Patrz, mordeczko, morduniu.
Tu już od razu do tej strony i tutaj się trzymać tej strony, żeby wlecieć szybko tam, a tam jest dziura dopiero.
Ja! Ja! Ja!
Złapię to.
No jak to ja niby mam zrobić na raz?
Festiwal Deda.
No na pewno.
Złapałem ostatni... Czy to był ostatni punkt? Tak, to był ostatni. Ale miałem farciora, że akurat tam był punkt. Ja nie
Idź pan, ja
No nie!
mogę.
mam to na raz zrobić, no na pewno.
<laughs>
Dobra, ja dojeżdżam do mety, będę teraz obserwował i szczekał na was na mecie. Jak prawdziwy koteł zwycięzca. Proszę GG tam na dole w komentarzach.
Nie ma GG.
No nie?
Chyba Fidżi.
Dobra, to GG spadochron.
Zamiast GG spadochron, idź pani spadochron.
Jesteś Fidżi spadochron.
Dobra, mam plan. Wykonam go sam. Teraz skoczę tu i...
No właśnie, nie ma innej opcji.
Hop!
Co ty mówisz? Lightowe to było.
Nie ma innej opcji.
No ja już byłem tam na końcu.
Lightowo to... Przecież lightowo się skakało.
Tak, no, o czym ty mówisz, powiedz mi, Paveł.
Ja wiem, że to jest łatwe.
No to było naprawdę easy.
Ja tylko tak pod publiczkę.
Tam, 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 tam. <laughs> O co ci chodzi?
<laughs> Gdzie jesteś, Yoshella?
Nie interesuj się.
Znaczy i przeszłaś, spoko.
Ja się bardzo dobrze bawię. O co ci chodzi, Paveł? Nie patrz na mnie.
Nie, nie, ja nic nie patrzę, nic nie nagrywam nawet, żeby nie było.
No ja jadę trzeci, więc
Nic nie mówię.
O co ci chodzi? Ja używam...
coś tu jest nie halo.
<laughs> Ja tego używam tyle, ile można. No i z której strony, gdzie to ma być?
Coś tu jest nie halo.
Ogólnie ten żółty, na którym teraz jesteście, to jest naprawdę bardzo taki zdradziecki.
No.
Czyli co?
To znaczy, kurczę, muszę wam powiedzieć, na początku wydawało mi się, że jest proste, że tutaj jedna dziura, druga dziura, lightowo, ale później się okazało, że trzeba już znacznie wcześniej reagować na niektóre punkty. Czyli trzeba przelecieć do pewnego momentu, rozwalić się po prostu, żeby wiedzieć, że w tym miejscu trzeba być już w innym miejscu.
Mhm. Czyli trzeba, dobrze, dobrze, dobrze. To ja poczekam na Rena.
<laughs> Dobrze, dobrze.
<laughs>
Super.
Super, no, cieszy mnie, że się cieszysz.
Ale mają...
Dzięki za uwagę. Tym sobie już kończymy. Dajcie znać, czy chcecie więcej odcineczków właśnie GTA Drop.
Tak.
Tam na dole.
Tak, dokładnie.
Trzymajcie się. Pa, pa.
Także pa, pa, do następnego.
Na razie.